Witam wszystkich. Janusz w Niemczech. Pozdrawiam. I idę odśnieżyć samochód i jadę zobaczyć na ogródek, jak tam wygląda. Stoi bałwan. Cafe to go. Także zima dopadła i mnie. Ja teraz jadę na ogródek, trochę tam odśnieżyć, żeby złodziej jak przyjdzie, to widział, że jest ruch. <laughs> W razie czego tam też jest kamera. No ale najpierw muszę odświeżyć samochód. Mam tutaj taką broń i biorę się do roboty. No dobra, auto odśnieżone. A ja teraz jadę na ogródek. Takiej zimy jeszcze tutaj nie było. I tak długo śnieg trzyma. Coś niesamowitego normalnie. No i dojechałem. Najpierw idę skontrolować park. Pokazałem Niemcom, jak się jeździ po polsku, bo tam gdzie jest 50, to jadą 30, a tam gdzie 70, to jadą 45. A im pokazałem, że można i powyżej 70. Po polskiemu, nie? Także idę teraz do parku. Wstałem rano, dzisiaj bez kawy, wziąłem sobie to go, bo jest 2 na plusie, jest mokry, ciężki śnieg i na pewno później już nie będzie tak ładnie, a chciałem zrobić parę ujęć. Także najpierw do parku porobię parę ujęć, a później kontrola ogródka. Zapraszam.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
There are
O, 6 grudzień. 6 grudzień. Wiem, bo mam dzisiaj urodziny. I właśnie, odkąd tutaj mieszkam, to jeszcze tyle śniegu nie było i tak długo. No i że dziennie pada do tego. Sypie, pada śnieg. Naprawdę, takie zjawisko tutaj się nie zdarzało przez parę lat ostatnich. No tam wiadomo, co się tam dzieje na bajerach. No ale tu jednak jest nad Morzem Północnym i coś takiego, nie? Kto by pomyślał. Ja kieruję się teraz na ogródek. Trochę tam odśnieżę. Tam parę ujęć. I tyle. Taka wideorelacja z zimy. Wideorelacja z nadmorza Północnego. Normalnie to jeszcze śpię o tej porze. No a taka wideorelacja, jak to tutaj wygląda. W Polsce na pewno inaczej. Ja tutaj przyjechałem, pochodzę. Skąd jestem? Z Gliwic. Z tego co wiem, to tam też ostro, ostro śniegu nasrało. No a tutaj no to event, nie? O, grubo, grubo. Wczoraj odśnieżałem tutaj. No tu nie, ale tam. No i znowu tyle tego. I przedwczoraj też odśnieżałem. A teraz o. Okej. Jest jak jest. Tak to wygląda tutaj. Moja działeczka znajduje się tam. Gdzie ta antena satelitarna. No najpierw muszę tam dojść. O. Hu, hu. Ho, ho, ho. Cóż to się tu porobiło?
Bo. No dobra, wchodzimy. Zaryzykuję. O nie. Pierwszy rzut kamery albo oka. O, tu bałwan. Same bałwany. No dobra. Jedziemy. A co idziem. Jaka piękna lampa. Wygląda jak muchomor. I tak to wygląda tutaj na ogródku. Ja zaraz zabieram się za odśnieżanie tym oto sprzętem, bo nie mam innego. Zima, panie, na całego zima. Panie, nic tylko łopatować i łopatować. <laughs>
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time,
Ja już lekko poodśnieżałem. Na zakończenie pokażę moje dzieło. Tak z grubsza, miotłą, na szybko, tak żeby dało się po prostu przejść. No i na tym będzie koniec dzisiejszego odcinka. Taka relacja z zimy tutaj nad Morzem Północnym. Tak to wygląda. I jeszcze na dowód pokażę, że fajnie się można pobawić w lepienie bałwana. Śnieg mokry. Dobrze się, jak to się tam nazywa, klei czy jakoś tam. Na koniec jeszcze takie ujęcie ciekawe. No i tyle na dzisiaj. Oczywiście na kanale więcej filmów. I wszystkich pozdrawiam. No i do następnego, nie? Trzymajcie się, na razie, cześć, a teraz takie ujęcie małe.